Co robisz, kiedy masz ochotę pojechać na wakacje albo odwiedzić kolegę mieszkającego w innym mieście? Jest kilka opcji. Jedziesz samochodem, ale paliwo drogie. Odpada. Wybierasz samolot. Okazuje się, że nie kursuje lub na trasie jest kilka przesiadek, a pociąg jest zbyt drogi. Wtedy pozostaje Ci tylko jedno rozwiązanie. Wszystkim już znany zielony autokar sunący po drodze. Flixbus, lider grupowego transportu kołowego, który w ciągu zaledwie trzynastu lat swojego istnienia zrewolucjonizował i zdominował cały rynek. Z jego usług w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku skorzystało osiemdziesiąt jeden milionów pasażerów. Dzięki temu w jeden rok Flixbus uzyskał dwa miliardy euro przychodu. Zapraszam na odcinek poświęcony niesamowitemu rozwojowi Flixbusa. Flixbus powstał w dwa tysiące dwunastym roku w Monachium. Ma trzech ojców założycieli: André Schwämmleina, obecnego C E O spółki, oraz Johanna Engerta, którzy wówczas pracowali razem jako konsultanci w Boston Consulting Group. Ostatnim współzałożycielem jest Daniel Kraus, były deweloper I T, wcześniej pracujący w Microsoftie. Nie byli to ludzie z przypadku, a doświadczeni gracze. Posiadali wiedzę na temat zarówno prowadzenia biznesu i wyzwań, jakie może napotkać firma, a także specjalistyczne umiejętności informatyczne wyniesione z Microsoftu. André oraz Jochen wpadli na pomysł założenia Flixbusa w dwa tysiące dziesiątym roku, w trakcie wyjazdu na narty, kiedy to zobaczyli masy autokarów dowożących ludzi na stok. Zapisali sobie pomysł w notatniku, gdzie przeleżał dwa lata, zanim ich wizja doszła do skutku. Wówczas w Niemczech obowiązywał zakaz międzymiastowych usług autokarowych, z drobnymi wyjątkami na niektórych trasach. Cały transport publiczny międzymiastowy osób miał polegać na kolei. Do czasu. W dwa tysiące trzynastym roku rząd niemiecki zliberalizował prawo i zezwolił na autokarowy transport międzymiastowy. To był prawdziwy game changer. Jak grzyby po deszczu powstawały kolejne przedsiębiorstwa, które chciały wykorzystać nadarzającą się okazję i zaistnieć na rynku. Sytuacja była dość napięta. Oprócz lokalnych rywali pojawiły się spółki, które podobnie jak Flixbus marzyły o zdominowaniu całego niemieckiego rynku. Były to między innymi Meinfernbus, City to City, Dynbus czy potężne spółki państwowe, które także chciały wziąć udział w wyścigu, takie jak A D A C Postbus niemieckiej poczty czy I C Bus, spółka córka niemieckich kolei państwowych Deutsche Bahn. Pierwszy rok to był istny test przetrwania. Zażarta konkurencja znacząco obniżyła ceny biletów autokarowych, a do tego na rynku istniał ogromny kolejowy gigant Deutsche Bahn. W tamtym czasie ceny biletów autobusowych były zdecydowanie niższe od kolejowych, o kilkadziesiąt procent.
Bilet kolejowy pomiędzy Berlinem a Hamburgiem kosztował czterdzieści dziewięć euro, a bilet autokarowy osiemnaście euro. Tak drastyczna różnica w cenie zachęciła wiele osób do podróży autokarowych. W czasach sprzed liberalizacji prawa w dwa tysiące trzynastym roku średnia liczba podróżujących autokarami wynosiła zaledwie dwa miliony osób. Natomiast już w roku reformy było to osiem milionów osób, szesnaście milionów w dwa tysiące czternastym roku, aż do dwudziestu pięciu milionów w dwa tysiące szesnastym. Mimo znacznego wzrostu zainteresowania transportem autokarowym, wiele firm nie poradziło sobie na tym bardzo konkurencyjnym rynku. Ten, kto nie był w stanie dostosować swoich kosztów, umiejętnie sterować siatką połączeń i polityką cenową, został przejęty lub zbankrutował. Co więc takiego miał Flixbus, czego nie mieli inni gracze? I co pozwoliło mu całkowicie zdominować rynek? Po pierwsze, Flixbus to tak naprawdę nie jest firma autokarowa, a firma technologiczna, która jedynie sprzedaje bilety autokarowe. Spółka posiada zaledwie jeden autokar, który stoi w garażu, a ma go tylko ze względu na regulacje niemieckie wymagające, by firma autokarowa miała chociaż jeden pojazd. Więc jakim cudem obsługuje tysiące połączeń? Już wyjaśniam. Flixbus to platforma technologiczna stanowiąca centrum jej modelu biznesowego. Założyciele spółki wpadli na pomysł. Po co mamy wydawać pieniądze na autokary, skoro inni mogą zrobić to za nas? Flixbus jest więc jedynie pośrednikiem, twórcą strony internetowej, aplikacji mobilnej zapewniającej dostęp do systemu rezerwacyjnego, marketingowego, a także decydującego o sieci tras obsługiwanych przez partnerów, tworzący grafik i pozyskujący koncesje. Partnerzy w tym przypadku to podmioty, które zawierają umowę z Flixbusem. Zobowiązują się jeździć pod ich logiem oraz charakterystycznym zielonym malowaniem. Zapewniają pojazd, kierowców, a także biorą odpowiedzialność za wszystko, co wydarzy się w trakcie podróży. Podział przychodów jest prosty. Mniej więcej trzydzieści procent przychodów z biletów przypada na Flixbusa, a pozostałe siedemdziesiąt procent dla partnera. Kluczem tego modelu było zdobycie ogromnych ilości danych o tym, jak, skąd, gdzie i dokąd chcą przemieszczać się ludzie, a następnie wykorzystać zgromadzone dane do stworzenia takiej siatki połączeń, która z tras pobocznych, na przykład mniejszego miasta, przewiezie ludzi do większego, gdzie przesiądą się do innego autokaru, który zawiezie ich do bezpośredniego celu podróży lub dalszej przesiadki, albo zgarnie ludzi po trasie przejazdu składającej się z większej ilości przystanków. Wszystko to po to, by zmaksymalizować liczbę podróżujących. Więcej osób na pokładzie oznacza mniejszy jednostkowy koszt na klienta, a w tym przypadku wyższe marże.
Pozostali konkurenci preferowali stary system. Kupić odpowiednią ilość autokarów, zapewnić kierowców i tak dalej, przez co byli zdecydowanie mniej elastyczni. Często rywalizacja toczyła się o największe miasta, co siłą rzeczy obniżało marżę na tych kierunkach, tym samym dając przewagę Flixbusowi, który tworząc sieć wykorzystywał mniej popularne, ale wyżej marżowe kierunki. Twórcy Flixbusa w myśl zasady wszystkie chwyty dozwolone korzystali także z dość kontrowersyjnych rozwiązań, jak w przypadku brytyjskiego Megabusa, który wchodząc na rynek niemiecki zaoferował bilety za jeden euro, a które w większości wykupiła osoba prywatna związana z Flixbusem. No dobrze, ale jakim cudem Flixbusowi udało się zgromadzić odpowiednią liczbę partnerów? Całkiem łatwo. Lokalne przedsiębiorstwa autokarowe nie miały środków na marketing, więc aby dalej się rozwijać, chętnie przystawały na propozycje Flixbusa. Jego model biznesowy spodobał się aniołom biznesu, czyli osobom prywatnym inwestującym w spółki na wczesnym etapie rozwoju, a także funduszom Venture Capital, które dofinansowywały spółkę, widząc w niej przyszłego lidera. W międzyczasie w dwa tysiące czternastym roku pierwsza konkurencja zaczęła się wykruszać. Jako pierwszy zbankrutował City to City, chwilę później Dynbus. W dwa tysiące czternastym roku udział w rynku prezentował się następująco. I C Bus trzynaście procent, A D A C Postbus dziesięć procent, reszta dziesięć procent, Flixbus dwadzieścia pięć procent i na czele MeinFernbus czterdzieści dwa procent. Zaraz, zaraz. Flixbus zajmował dopiero drugie miejsce? Otóż tak, trafił na trudnego przeciwnika, którego model biznesowy był bardzo podobny i to on był liderem rynku. Flixbus na południu, MeinFernbus na północy Niemiec. No dobrze, to jak pokonać rywala, który walczy tą samą bronią co my, a do tego ma przewagę wielkości? Łatwo. Wystarczy się połączyć. Na początku dwa tysiące piętnastego roku Flixbus i MeinFernbus ogłosiły fuzję, tworząc praktycznie monopol i mając udział siedemdziesiąt procent w całym rynku niemieckim. Jakim cudem przeszło to przez niemiecki urząd antymonopolowy? Bez problemu. Łączna wartość przychodów obu łączących się spółek musi wynosić pięćset milionów euro, aby podlegać kontroli. A Flixbus i MeinFernbus wygenerowały około czterysta milionów euro. Także urząd nie miał nic do gadania. To w jakich okolicznościach doszło do fuzji, nie jest do końca wiadome. Spekuluje się, że doszło do tego za sprawą funduszy, które inwestowały w oba podmioty. Ważną rolę w tym procesie miał amerykański General Atlantic, znany chociażby z tego, że w swoim portfolio ma także Ubera czy Airbnb. Nadrzędną spółką pozostał o dziwo mniejszy Flixbus, a w zarządzie pozostali wszyscy trzej założyciele. Przez chwilę funkcjonował pod nazwą MeinFernbus Flixbus, ale dość szybko wrócił do krótszej nazwy Flixbus. A po dawnym rywalu zostało tylko zielone malowanie autokarów. Po tym wydarzeniu poszło już gładko. Rozpoczęta w dwa tysiące czternastym roku ekspansja zagraniczna ruszyła z kopyta.
Zastrzyk gotówki od General Atlantic wykorzystali na przejęcia konkurentów na rynku niemieckim. W dwa tysiące szesnastym roku wchłonęli Postbusa, a także Megabusa, pozostawiając na rynku tylko jednego istotnego konkurenta, I C Busa. Ale i on kilka lat później odpadnie z wyścigu. Dzięki temu Flixbus obecnie posiada aż dziewięćdziesiąt pięć procent udziałów w rynku niemieckim. Flixbus wykorzystał swoje momentum i szybko rozprzestrzeniał się na kolejne kraje Europy. W ciągu dwóch lat przejął liderów lokalnych rynków: austriackiego Hello, polskiego Busa, rumuńskie Eurolines oraz tureckiego Kamila Koca. W dwa tysiące osiemnastym roku wszedł na rynek U S A oraz otworzył Flixtrain, o którym trochę później. W dwa tysiące dwudziestym roku nadeszła pandemia, która obniżyła wyniki spółki, ale za sprawą ich modelu biznesowego zbytnio nie ucierpiała, a wręcz wyszli z niej mocniejsi. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku słaniał się na nogach lider amerykańskiego rynku, kultowy Greyhound, prekursor amerykańskiej sieci autokarowej. Flixbus wykorzystał słabość rywala i go przejął. Udoskonalił jego przestarzałą infrastrukturę I T i zdominował rynek amerykański. W następnych latach rozprzestrzeniał się na kolejne światowe rynki, takie jak Kanada, Meksyk, Indie czy Brazylia. I na tym nie poprzestanie, ale to jest dopiero pieśń przyszłości. Na rynku U S A i tureckim posiada troszeczkę zmodyfikowany model biznesowy, gdyż w trakcie przejęcia Flixbus pozyskał też autokary, jakimi posługiwały się przejmowane spółki. I tak pozostało do tej pory. Na innych rynkach rozwija się w starym modelu. Ciekawą, ale zdecydowanie mniej istotną część biznesu stanowi Flixtrain, który, jak sama nazwa wskazuje, koncentruje się na kolei, a do tego tylko niemieckiej, z nieśmiałą i nieudaną próbą wyjścia za granicę do Szwecji. W tym przypadku spółka leasinguje potrzebne maszyny, a cały system biletowy jest skoordynowany z systemem Flixbusa. C E O wskazuje na szereg problemów związanych z tym obszarem biznesu, takich jak wykorzystanie dominującej pozycji podmiotów państwowych, jak Deutsche Bahn, który ma aż dziewięćdziesiąt sześć procent udziału w rynku kolejowym w Niemczech, czy brak możliwości rezerwacji biletów Flixbusa na oficjalnej aplikacji Deutsche Bahn Navigator. W tej aplikacji jedynie zgodnie z zasadami Deutsche Bahn jest zobowiązana do poinformowania o istniejącej alternatywnej linii konkurenta, ale nie musi oferować możliwości rezerwacji biletu. Do tego dostęp do sieci kolejowej jest utrudniony i wysoce kosztowny. Jeżeli dojdzie do zmiany przepisów w zakresie kolejnictwa, to Flixbus może zaangażować się mocniej w tą część biznesu. Flixbus jest obecny w ponad czterdziestu krajach, obsługuje sześć tysięcy osiemset tras i liczy około pięć i pół tysiąca pracowników. Od początku swojego istnienia przewiózł czterysta milionów pasażerów, a w samym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku osiemdziesiąt jeden milionów ludzi. Flixbus niechętnie dzieli się swoimi wynikami. Dysponujemy jedynie danymi za dwa tysiące dwudziesty drugi i dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Co z nich wynika?
Dopiero po dziesięciu latach swojej działalności w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przy sprzedaży na poziomie półtora miliarda euro osiągnął wynik EBITDA na poziomie siedmiu milionów euro. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku udało mu się zanotować wzrost aż o trzydzieści procent na przychodach do poziomu dwóch miliardów euro oraz zwiększyć wynik EBITDA do stu czterech milionów euro. EBITDA oznacza zysk operacyjny przed odliczeniem odsetek, podatków, amortyzacji i odpisów amortyzacyjnych. Nie posiadamy informacji odnośnie zysku netto. Wiemy jedynie, że na poziomie operacyjnym biznes dopiero staje się rentowny. Spółka przez lata stosowała typowy amerykański model, czyli szybki wzrost kosztem zysków. Po osiągnięciu odpowiedniej skali i udziałów rynkowych spółka dopiero przechodzi do generowania zysków. Sam Flixbus określa, że jego celem jest rosnąć dwadzieścia pięć procent rocznie. Jak się to przedstawia w podziale na rynki operacyjne? Dominuje Europa ze wzrostem przychodów o czterdzieści sześć procent rok do roku do jeden przecinek dwa miliarda euro z przewozem pięćdziesięciu pięciu milionów ludzi. O czterdzieści jeden procent więcej w porównaniu do roku poprzedniego. Drugie miejsce zajmuje Ameryka Północna ze wzrostem liczby pasażerów o trzydzieści sześć procent do dwunastu milionów osób, co przekłada się na wzrost przychodów o jedenaście procent do sześciuset dwudziestu milionów euro. A na trzecim miejscu Turcja z czternastoma milionami klientów, o osiem procent więcej niż w roku poprzednim, z wynikiem na przychodach o piętnaście procent większym do dwustu milionów euro. Spółka planuje wejście na kolejne rynki w Azji i Ameryce Południowej, które charakteryzują się wysokim przewozem autokarowym osób. Na koniec warto omówić kilka kontrowersji związanych z Flixbusem. Pierwszą z nich jest złe traktowanie partnerów. Działanie jest proste. Jesteś z nami lub przeciwko nam. Flixbus, wchodząc na nowy rynek, od razu chce zająć pozycję lidera poprzez przejęcie. Jeżeli takiego nie ma, to buduje swoją siatkę połączeń w taki sposób, by konkurencja musiała się do niego przyłączyć, gdyż inaczej może wykorzystać swoją przewagę wielkości i po prostu obniżyć ceny biletów, odbierając klientów swojemu rywalowi. Ten, aby nie stracić biznesu, musi przystać na warunki Flixbusa lub zbankrutować. Próby urzędowego blokowania takich działań raczej nie przynoszą oczekiwanych rezultatów, gdyż Flixbus zawsze może powiedzieć: jestem duży i po prostu mogę oferować wszystko taniej. Łączy się z tym także problem wykorzystywania nadrzędnej pozycji w negocjacjach z partnerami. Flixbus ustala cenę biletu, pobiera prowizję, a resztę dostaje partner. I to on musi dostosować swoje koszty do potencjalnych przychodów. Flixbus wymaga od partnera, by autokar był nowy, posiada rozpiskę kilku modeli, z których partner może jeździć, a także określa swoje wymagania z zakresu bezpieczeństwa pojazdu, takie jak systemy ostrzegawcze, hamowanie awaryjne czy wykrywanie senności kierowcy. A propos kierowców, bo o nich jest także sporo kontrowersji. Panuje przekonanie, że kierowcy są słabo opłacani, kierują zmęczeni przez zbyt napięty grafik i tak dalej.
Nie mnie oceniać, jaka jest prawda. Często partnerzy obsługujący połączenia to firmy z Polski lub Czech, które obsługują całą trasę, na przykład przez Niemcy, ponieważ polscy kierowcy są tańsi, a przejeżdżając przez Niemcy obowiązuje ich jedynie minimalna pensja niemiecka. Kolejną rzeczą jest sama jakość przejazdu. Tutaj niewiele jednak zależy od samego Flixbusa. Narzuca on pewne standardy, ale cała reszta zależy od pasażerów i przewoźnika. Jeżeli pasażerowie naśmiecą, będą się źle zachowywać bądź zatka się toaleta, to przewoźnik powinien się tym wszystkim zająć. Ale wiadomo, jak jest. Jedni posprzątają, inni nie. Jedni pasażerowie będą kulturalni, a inni nie. Ostatnia rzecz dotyczy monopolistycznej pozycji spółki. Aha, ale czy faktycznie monopolistycznej? Jeżeli chodzi o usługi autokarowe, to faktycznie jest tam niekwestionowanym liderem. Tylko w monopolu chodzi o coś innego. Chodzi o brak alternatyw. Przecież do innego miasta można pojechać samochodem bądź pociągiem, za granicę samolotem, a na mniejsze odległości rowerem. Historia sukcesu Flixbusa jest niezwykle ciekawa, gdyż w ciągu kilku lat powstał olbrzymi podmiot, który zrewolucjonizował transport za sprawą swojego modelu biznesowego. Bilety nie należą do najdroższych, dlatego wiele osób za sprawą niższego komfortu decyduje się na wspólną podróż z Flixbusem. A wy co sądzicie o Flixbusie? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie zostawić lajka. Trzymajcie się i do następnego.